Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Rock, a to jest New News. Dzisiaj mam garść dobrych informacji dla wszystkich, którzy czekają na grę Battlefield trzy i dla tych, którzy chcieliby zobaczyć jakiś gameplay z tej rozgrywki. Otóż y, oficjalnie ogłoszono, że start bety odbędzie się dwudziestego dziewiątego września. Dla mnie informacja jest o tyle dobra, że uzyskam dostęp do gry odrobinkę wcześniej, a mianowicie dwudziestego siódmego września, i jako że jestem posiadaczem specjalnej wersji Medal of Honor, no i zamówiłem w preorderze Battlefield trzy. Także już dwudziestego siódmego września prawdopodobnie możecie się spodziewać na moim kanale y, krótkiej relacji y, z, z bety. Y, cóż tam będzie można zobaczyć? Będzie dostępna jedna misja, multiplayer oczywiście, która nazywa się Operation Metro. Mieliśmy okazję, zdaje się, oglądać fragmenty tej gry y, na gameplayach. Ja zresztą podlinkuję wam specjalny trailer. No i będzie, to, będzie ta mapa dostępna wyłącznie w trybie Rush. Nie jestem specjalnie szczęśliwy z tego powodu, bo ja zdecydowanie preferuję Conquest, no ale cóż, lepszy ryc niż nic. Tak czy inaczej, premiera samej gry powinna odbyć się dwudziestego siódmego października, tak przynajmniej informuje platforma Origin, na której można grę kupić w dystrybucji elektronicznej. Zatem, cóż, pozostał trochę więcej niż miesiąc czekania. Dla tych bardziej zniecierpliwionych oczywiście beta, która potrwa do dziesiątego października. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się, pa pa!